Siemano, witam na moim kanale w nowym odcinku. Witam Was serdecznie. Dzisiaj jest dzień, można powiedzieć, troszkę wyjątkowy, ponieważ jedziemy z moim kolegą Michałem zakupić motocykl dla niego na nowy sezon. Kolega zdał prawo jazdy w tym roku, można powiedzieć pod koniec sezonu, i jedziemy dla niego po motocykl. Jedziemy kupić sprzęta. Co to jest, to zobaczycie w następnych ujęciach. Jadę teraz się z nim spotkać i... No i co? I jedziemy po niego. Kupimy na pewno, bo już kolega wcześniej był, oglądał go. E, także jest już, można powiedzieć, zdecydowany na niego. Także co? Także jedziemy. No i widzimy się później, już po zakupie. No i zobaczcie, mamy kupiony sprzęt. Honda pięćset X. Bardzo ładny egzemplarz. Zobaczcie, tu wszystko jest nówka, wszystko pachnie jeszcze nowością. Zaledwie dwadzieścia tysięcy przebiegu. Sprzęt jest naprawdę kozacki. I powiem Wam szczerze, że nawet jak się przymierzyłem, to jakbym się uparł, to bym dał radę jeździć mimo wzrostu. Także co? Sezon się dopiero dla kolegi zaczął. Ale jeszcze trochę pojeździmy. Myślę, że wspólnie, także będziecie go widzieli na filmach. Mega fajny sprzęt uważam. Jak za te pieniądze, a kwota nie jest tajemnicą, dwadzieścia trzy tysiące, to uważam kocur. No i co? Jedziemy już zakupionym sprzętem. Kolega kupił. Także jest git.
Motocykl ma nowe opony z dwudziestego trzeciego roku, a jego rocznik to dziewiętnasty, ale że ma dwadzieścia tysięcy przebiegu, dwadzieścia jeden dokładnie, no to pan założył nowe opony. No i co? Pojechał do siebie, także będziemy jeździć, będziemy testować, na pewno nieraz będzie na kanale, na jakichś wycieczkach. Także to by było na tyle dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!